Fundamentalnie nie ma czegoś takiego jak kobieta do łóżka czy kobieta do związku. I tu przypomina mi się też historia. Poznałem taką dziewczynę, bardzo mi się podobała i wtedy spotkałem kolegę, który przypadkiem zauważył na Facebooku, że obserwuje tą dziewczynę i zapytał mnie, skąd ją znam. No i mówię mu, że po prostu poznałem ją na mieście, na rynku sobie szła z koleżanką, zagadałem ją i on mówi: o stary, nie masz z nią szans, ja z nią próbowałem 2 miesiące i nie byłem w stanie trafić z nią do łóżka. Ja pomyślałem, okej, no dziewczyna wydaje się być konserwatywna, była też bardzo religijna, no ale spróbowałem swoich szans. Stworzyłem jej komfort, stworzyłem jej bezpieczeństwo i na piątej randce trafiliśmy już do łóżka. Spotykaliśmy się później parę miesięcy i naprawdę do dziś fajnie, ciepło wspominam tą relację, ale co jest najważniejsze, u mnie zbliżenie seksualne nastąpiło na piątym spotkaniu, kolega 2 miesiące próbował, starał się i nic z tego nie wyszło. A przecież fundamentalnie jest to ta sama kobieta. Więc dlaczego przy nim zgrywała taką pruderyjną, konserwatywną, a ze mną pozwoliła sobie już na piątym spotkaniu na jakieś zbliżenie? No dlatego, że inaczej się z nią komunikowaliśmy. Ona czuła się przy nas w inny sposób. Ona temu koledze wyświetliła bardziej konserwatywną stronę swojej osobowości, a przy mnie poczuła się bezpieczna ku temu, żeby wyświetlić właśnie tą bardziej przygodową, tą seksualną i pozwolić sobie na to, żeby między nami do czegoś fizycznego doszło dużo wcześniej.